Po tygodniu przerwy L C K wróciło do nas, a więc pora omówić po prostu, a więc pora omówić mecze środowe i czwartkowe. Zapraszam Was, widzowie, oczywiście do subskrybowania tego kanału, zostawiania łapek w górę oraz komentarzy i wpadajcie też oczywiście na mojego Twittera. Pierwszą serią, jaką mieliśmy do obejrzenia, była... Pierwszą serią, jaką mieliśmy do obejrzenia, było K T kontra Gen G i zapowiadało się to teoretycznie na nudne spotkanie, bo Gen G raczej było zdecydowanym faworytem, patrząc na to, jak K T ostatnio też wyglądało. No, ale tutaj K T zszokowało tak naprawdę wszystkich. Jeszcze przed omówieniem tych meczy to, y, niestety graliśmy na... Graliśmy w zasadzie, no gracze grali na patchu czternaście dwa, nie na czternaście trzy, co trochę jest słabe moim zdaniem po prostu. Mogliby już zagrać na czternaście trzy, Smolder jest tam w ogóle dalej nieaktywny, w sensie wszedł w patchu czternaście dwa, ale jest nieaktywny w L C K z jakiegoś powodu. Nie wiem czemu, tak naprawdę, trochę szkoda. I ogólnie tak, no pierwsza mapa to zobaczyliśmy w drafcie już nudne rzeczy. K'Sante kontra Udyr na topie, niesamowite, że dalej to widzimy. I jeszcze taka jedna mała rzecz, w patchu czternaście cztery, który też będzie patchem, na którym L C K jeszcze pewnie będzie grane, K'Sante dostanie buffy, więc jeszcze więcej tego niestety czempiona będziemy widzieć. Troszkę unlucky, ale ogólnie tak, ze strony K T to Pyosik, B D D, Beryl, spoko występ do dwudziestej minuty. Nie jestem fanem grania Luciana z Milio już, bo te właśnie środowe mecze jakby pokazały problem, jaki posiada Lucian, jak nie jest do przodu. Ogólnie przed, w tym meczu wydarzyła się jedna taka zadymiarska akcja, gdzie Gen G wyłapało dwóch zawodników K T. Poszli oni na Drake'a. Nie, nie zrobili tego Drake'a. Zmienili decyzję. Oni chcą iść na Barona jednak. Idą na tego Barona. Nie robią tego Barona. Wracają na tego Drake'a znowu. I w międzyczasie właśnie jak oni byli już pod Dragon Pitem, K T po prostu już wszyscy zawodnicy byli dostępni, no to postanowiło podejść pod Nashora. No i K T wzięło tego Nashora i ogólnie ta gierka to jest, no... To jest gierka od B D D'ego po prostu. Totalny wywóz Natalii był zrobiony. Naprawdę świetny po prostu występ. I ogólnie K T w tej pierwszej mapie naprawdę bardzo, bardzo dobrze wyglądało. I druga gra Co jest lekkim zdziwieniem, wyglądała w miarę podobnie, gdzie gra się zaczęła od totalnego X D dive'u od Gen G na bota, gdzie no takim ten dive wyszedł, że po prostu jeden z zawodników Gen G się wywalił na tym dive'ie, nic z tego nie zgarnęli, poza tym, że Senna musiała tylko cofnąć i ogólnie to był taki w zasadzie stomp od K T. Dwie gry właśnie K T w ogóle zagrał tego bota Senna Nautilus w Luciana Milio i no w obu meczach po prostu pace na tym Lucianie nie wyglądał zbyt dobrze, jakby liczby na wykresie niby się zgadzały pod koniec, ale ten damage nie był tak naprawdę znaczący na tyle, bo w walkach drużynowych no ciężko było mu się przebić przez Nautilusa na przykład. Ogólnie ta druga gierka też od Beryla, fajna. No i ku zdziwieniu wszystkich po prostu K T wygrało tą serię dwa zero. Ja spodziewałem się, że K T urwie jedną mapę jakimś cudem, tak trochę na życzenie. Bardziej jakbym miał jeszcze raz predykcję robić, to może nawet dwa zero dla Gen G bym dał. No ale tutaj pierwsza przegrana Gen G w tym splicie i to na K T, co jest troszkę zaskakujące akurat. No ale to właśnie, to jest właśnie K T, że oni mogą przegrać na jakąś słabą drużynę, a później na to, na taką lepszą to mogą sobie wygrać. No, taki klasyk. Drugą serią tego dnia było D R X kontra K D F. Early game w pierwszej mapie był strasznie spokojny i taki nudny. Dudu trochę na topie poddymił Aatroxem, bo sobie postanowił solo killować Karmę, bo czemu by nie, w dwunastej minucie. I ogólnie gra po prostu się skończyła tak naprawdę na walce o trzeciego smoka, gdzie D R X trochę takie niezdecydowane było. Dudu po prostu na tym Aatroxie stepował na plecy, no i tak naprawdę wyczyścił całą walkę. Yy, ogólnie właśnie Dudu mega występ na tej pierwszej mapie. Bulldog na Hueyu też bardzo dobrze zagrał. No i ogólnie jakby to jest yy, bolączka D R X yy, przez cały sezon, czyli nawet jeżeli early game jakoś coś tam się uda znaleźć, nie mówię, że w tej serii, tylko ogólnie, no to później jest mid game, gdzie oni zaczynają się gubić i, i walki drużynowe od nich po prostu wyglądają tragicznie. Druga gra, ja już byłem zirytowany po prostu, jak zobaczyłem znowu ten sam draft tak naprawdę, czyli gramy Luciana Milio, gramy w Sennę z Nautilusem i ten mecz zakończył się tak samo jak trzy poprzednie. Lucian nie wychodzi z przewagą, jest bezużyteczny tak naprawdę, bo nie zadaje jakoś obrażeń, te tanki mają z niego bekę po prostu. Naprawdę mam nadzieję, że coś się po prostu zmieni w tych drużynach, które są takie nudne po prostu do oglądania, czyli właśnie na przykład Gen G. Ogólnie tutaj <laughs> jedna taka śmieszna rzecz była w tym meczu, bo Cuzz chciał ukraść jednego Void Grubsa tak bardzo, że no wbił się tam No i <laughs> nawet nie ukradł, <laughs> a się jeszcze wywalił. No to takie dosyć śmieszne było, tylko że to najlepsze jest to, że go tam zabili, a i tak to nie miało w zasadzie znaczenia potem. Ogólnie właśnie walki drużynowe po prostu były wszystkie na konto K D F. Lucian w tych teamfightach był bezużyteczny i no Kwangdong Freecs po prostu wygrało legitnie serię dwa zero. Tego się trochę spodziewałem, bo aktualnie no K D F jest no taką drużyną, która po prostu czekuje te teamy z dołu tabeli, gdzie jest różnica między nimi, a na te lepsze drużyny to tak raczej nie powygrywa. I to tyle w zasadzie z środowych meczy. Przechodząc do czwartkowych meczów, zaczęliśmy właśnie serią T jeden kontra D K. Ja uważałem, że T jeden oczywiście jest faworytem w tym meczu i że wygrałem dwa zero i tak właśnie też się stało. Ogólnie w pierwszym meczu to był mega subdiv. Kellin na Pyke'u nie wyglądał zbyt dobrze. Keria na Aszce to w zasadzie taki poradnik, jak powinno się grać tym czempionem. I po prostu taka ewidentna różnica, no nie dość, że indywidualna, to drużynowa też. Owner świetnie po mapie się poruszał, był w zasadzie tam, gdzie powinien być. I ogólnie właśnie w pierwszej mapie też D K dużo forsowało jakichś zagrań, tylko że te zagrania zazwyczaj albo wychodziły na even, no albo T jeden nawet wychodziło na plus z nich, więc ciężko było. No i T jeden właśnie pierwszą mapę po prostu sobie wygrało łatwo. Druga mapa to już było coś lepszego od D K. Early game w miarę sensownie zagrali, tam dużo killi się posypało nawet, bo w pewnym momencie D K było, miało siedem killi, a T jeden zero, a co najciekawsze, T jeden utrzymywało się na równi w goldzie, bo po prostu zgarniali obiektywy tak naprawdę i trochę losy tej mapy się skończyły na tym, jak Zeus Aatroxem sflankował po prostu i no poczyścił tym Aatroxem, gdzie naprawdę w sensie nie dość, że piknięcie Aatroxa w Zeusa jest bezsensowne, co już też mówiłem nieraz, no to danie mu Aatroxa też jest takie bezsensowne. No i w zasadzie od tej jednej walki to już T jeden trochę przejęło kontrolę, tam D K niekiedy coś próbowało się odgryzać, ale to nie wychodziło, no i T jeden po prostu wygrało dwa zero. No i po tym zwycięstwie T jeden wspięło się na szczyt tabeli i aktualnie zajmują pierwsze miejsce. Drugą serią tego dnia było H L E kontra Brion. Taka już mniej ciekawa seria tak na papierze do oglądania, bo jednostronna. Brion jest drużyną, która ma ugraną jedną mapę tylko póki co. I tutaj się też to jakoś nie zmieniło zbytnio, bo dalej mają tylko jedną mapę wygraną. Nie rozumiem, dlaczego słabsze drużyny Forsują granie Luciana plus Milio w Sennę z Nautilusem i w ogóle granie Lucianem, gdzie to wymaga jednak od ciebie trochę, żeby wyjść z jakąś sensowną przewagą tak naprawdę. A no tutaj to niezbyt coś się udało poza jednym jakimś killem na bocie. No a później jedna zła walka była dla Brionu i po prostu H L E miało nagle dwa tysiące golda przewagi. Gideon i Karis spoko się pokazali, próbowali czegoś szukać, coś tam czasami wyszło, ale tak częściowo tylko, bo i tak na przykład tradowali swoje życie za jakiegoś killa. I tak naprawdę po jednej walce, gdzie drużyny były na even w miarę, no to po prostu H L E się rozpędziło, już nie oddało leada i zakończyło tak po prostu rozgrywkę. Druga gra to były straszne nudy do oglądania, bo naprawdę przez długą ilość czasu nic się nie działo tak naprawdę na mapie. Później jak były jakieś walki, to, to w miarę wyrównane na początku były, tylko że Brion miał jeden problem, bo już nie grali Luciana, grali Varusa, tylko ten Varus nie miał w ogóle postaci, która może jakby mu pomóc, żadnego pilu nie miał. No i naprawdę troszkę nie dało się grać tym Varusem, jak gościu ma tak wjeżdżającą Sejuani, wjeżdżającą Kamilkę, no jeszcze wjeżdżającą Akali na niego, no troszkę się nie dało grać tym Varusem, ale no cóż. Właśnie jakby była jakaś postać, jeżeli właśnie na przykład Brion by miało Tahm Kencha, a nie H L E, to może by to wyglądało troszkę lepiej nawet. Bo Varus mógłby przeżyć cokolwiek w tych walkach, bo Morgan na Aatroxie coś tam próbował dokazywać, no ale sam nie mógł nic zrobić. A z pomocą Varusa może by się coś udało. No a tak to po prostu, no H L E wygrało tak naprawdę tym, że mieli lepszy draft tak w zasadzie. Przez to, że no enemy A D carry nie może grać w komputer. I w zasadzie tak zakończyliśmy czwartkowe mecze. I to na tyle z tego omówienia, widzowie. Pamiętajcie, żeby właśnie zostawiać łapki, suby, komentarze, dzwoneczki i wpadać na mojego Twittera.